Każdy, kto ma tatuaż, na pewno choć raz usłyszał to pytanie. Czy twój tatuaż ma jakieś znaczenie?
Tatuaż może mieć znaczenie, wcale nie musi. Są osoby, dla których bardzo wartościowe jest upamiętnienie jakichś wydarzeń, jakichś miejsc, jakichś ludzi. Ja bardzo lubię się tatuować po prostu fajnych osób. Mam wspomnienia z tatuatorem, ze studiem tatuażu, z miastem, z krajem i to jest bardzo fajne.
Zależy wszystko od ciebie, ale byle żeby to był ładnie wykonany, nieprzeorany tatuaż i żeby był robiony w studiu, a nie w kiblu w szkole.
Oczywiście, że nie musi. Każdy człowiek wykonuje tatuaże z totalnie innego powodu. Jeśli ktoś ma taką potrzebę, to oczywiście mogą mieć znaczenie.
Wszystko zależy od tego, co kto lubi i jak kto sobie wyobraża swoje dziary.
Tatuaże są bardzo osobistą rzeczą i niekoniecznie muszą mieć znaczenie.
Poszczególne moje tatuaże nie mają jakiegoś znaczenia, ale wszystkie tworzą jakąś całość i opisują mnie i moją osobowość.
Nie musi, ale jeśli już jest taka konieczność, to na pierwszym miejscu i tak zawsze powinna być estetyka.